Baby, I want you to know you are all I want to see. Oh, baby, you'll never feel low if you tag along with me.
Rajd rowerowy Odjazdowy Bibliotekarz to jest akcja ogólnopolska. Pomysłodawcą jest Paulina Milewska z Łodzi. W Białej Podlaskiej po raz pierwszy odbywa się rajd Odjazdowy Bibliotekarz. Jest to rajd bibliotekarzy, miłośników książek, czytelników, wszelkich miłośników rowerów. Chcemy propagować czytelnictwo, jazdę na rowerze, trochę łamać stereotypy bibliotekarza jako takiego zgnuśniałego. Myślę, że po dzisiejszym rajdzie wiele osób zmieni zdanie. Już na mecie mamy akcję bookcrossingową, konkursy czytelnicze, parę okrzyków związanych z biblioteką, z czytaniem, także myślę, że to wszystko połączymy, i rowery, i czytanie, i książkę. Mamy trasę wyznaczoną ulicami Białej Podlaskiej. Są 4 przystanki koło bibliotek. Przy tych bibliotekach wzniesiemy okrzyki związane z odjazdowym bibliotekarzem, z czytaniem książek, z propagowaniem czytelnictwa. I myślę, że zakończymy to metą na Placu Wolności, gdzie odbędą się konkursy niespodzianki. No myślę, że współczesny świat tego wymaga i również bibliotekarze wyruszyli ze swoich bibliotek, no i będziemy jechać ulicami miasta, żeby propagować czytelnictwo.
Tak, zdarza mi się czytać książki. Ja tak na co dzień opiekuję się klubem literackim, także jestem związany również z biblioteką, z bibliotekarzami. Zwłaszcza, że to miejsce jest postrzegane bardzo stereotypowo, jako takie, w którym można się zanudzić na śmierć. Natomiast tam się dużo zmieniło, szczególnie w Białej Podlaskiej, kiedy były ostatnie zmiany, remonty, unowocześniono technologie, wprowadzono również nowe, więc wystarczy przyjść do biblioteki, czasami nie wyjść z żadną książką, a z mnóstwem wiedzy, bo spokojnie można wszystko tam zeskanować, na przykład wynieść na pendrive, także polecam biblioteki, polecam również takie akcje jak dzisiaj, czytelnictwo również, oczywiście te rzeczy oddzielnie, najpierw rowerek, potem książka albo odwrotnie. No i jak najbardziej oczywiście wspieram każde takie prozdrowotne akcje, jakie odbywają się w mieście i nie tylko.
Odjazdowy bibliotekarz można rozumieć dwuznacznie, jako bibliotekarza, który wbrew stereotypom właśnie wychodzi z lady i zaczyna rozmawiać z potencjalnym klientem, czyli zmniejsza ten dystans, jaki dzieli osoby, które postrzegają bibliotekę jako miejsce bardzo staroświeckie, a po drugie właśnie taki człowiek, który nie boi się wsiąść na rower, bo wiadomo, że praca w bibliotece jest kojarzona jako praca siedząca, bez ruchu, a co za tym idzie, narażona na mnóstwo konsekwencji zdrowotnych. A to jest szansa na to, żeby ten stereotyp obalić, żeby pokazać, że bibliotekarz też może wsiąść na rower, też może uprawiać sport i też promować zdrowy tryb życia.
Bibliotekarze! To świetni kolarze! Biała czyta, biała biega! Biała jeździ na rowerach! Biblioteka, biblioteka! Dobre miejsce dla człowieka!